Cześć moi kochani, witam Was z powrotem na kanale Colima Soy Candle. Nawet nie wiecie, jak się cieszę, że znowu tu jesteśmy. Dzisiaj takie bardzo szybkie intro, bo już na mnie czeka mój teściu. Jedziemy właśnie do nowej pracowni. Będziemy dzisiaj ogarniać i robić produkcję i szkolenie mojej teściowej, bo ona będzie się zajmować produkcją dla Was świec i wosków sojowych. Także nie mogę się doczekać. Już się zbieram i lecimy razem. A tymczasem zachęcam do subs- zasubskrybowania i do odwiedzenia naszych social mediów i lecimy. Właśnie się zatrzymaliśmy na przystanek z moim teściem, więc ja kupiłam nam ciacha na dzień w pracowni. Może zrobię Wam takie szybkie backstory, szczególnie osobom, które nas nie znają. Ja jestem Weronika, prowadziłam wraz z mężem Colima Soy Candle od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Niestety w zeszłym roku musieliśmy zawiesić działalność i rok nas nie było, ale wracamy, wracamy i to z przytupem. Właśnie przeprowadziliśmy pracownię do teściów w Zielonkach pod Krakowem. My mieszkamy w Krakowie. I dzisiaj właśnie będzie pierwszy dzień, kiedy tam ogarniamy, kiedy będę szkolić teściową, która będzie się zajmować produkcją i będziemy działać, ponieważ już za tydzień mamy pierwszy event jeszcze ze starą Colimą, przed rebrandingiem, przed wprowadzeniem nowych produktów, także wyprzedajemy to, co mamy na evencie i właśnie do niego będziemy się przygotowywać, a w późniejszym czasie robimy dalsze działania, żeby naszą Colimę reaktywować. Powiem Wam, że tak się cieszę, że nie macie pojęcia. Colima to jest jak nasze dziecko i e, traciłam nadzieję, że kiedykolwiek do tego wrócimy, bo jednak i opłaty nas zjadły, i dziecko <laughs> nas zjadło. E, teraz w drodze jest drugie, natomiast fakt, że teściowa przejmie połowę dosłownie pracy, e, jest wspaniałe e, i bardzo nam to ułatwi życie i, i pracę, więc bardzo się na to cieszę, niezmiernie się na to cieszę. Czeka nas mnóstwo nowych, w zasadzie Was, czeka Was mnóstwo nowych zapachów, wyglądu świec, nowych produktów elektronicznych i nie tylko. Szykuje się naprawdę, naprawdę wspaniały rok. Mam nadzieję, że będziecie z nami. Dzisiaj Wam pokażę co nieco właśnie z, z pracowni, z zaplecza. Zobaczymy, jak mi się to uda ponagrywać i poznacie moją wspaniałą teściową, która już była na niektórych filmikach z eventów, z tego co pamiętam. Także niektórzy mogą już ją znać. No i co? Działamy. Chodzimy do pracowni.
Uh! Dzień dobry!
<laughs> Dobry, dobry!
Dzień dobry, jak tutaj już fajnie, profesjonalnie wygląda.
Proszę, proszę.
Rozłożone. No w końcu będzie porządek.
Wysprzątane.
<laughs> W końcu będzie porządek w pracowni.
Właśnie tutaj mówimy do taty, że
Porządek, porządek.
nie rozpakowywałam więcej, bo nie wiedziałam co.
Tak, ja ci ze wszystkim pomogę. Tutaj mamy jeszcze u, cały osprzęt, jeszcze tutaj mamy. Będziemy działać. Jesteś podekscytowana?
Jestem. <laughs>
<laughs> Bo on musi wy- wystawać prawda, no.
Wiem, wystawać. Mhm.
Jest okej.
Czyli, e, dobra, czyli impregnacja to jest impregnacja wosku.
Tak, w wosku. Mhm.
No, do wprawy to ja dojdę. Takie masło się tu zrobiło.
No. Pierwsze dwie świeczki.
Zrobiłam.
Jak się czujesz?
Zajebiście. A jak pachną?
<laughs> Twój ulubiony zapach robiłyśmy. Powiedz jaki?
A, świeże pranie.
<laughs> No więc mm, masz z czego być dumna.
O, ale ładne.
Będziesz sobie je palić.
Ale popatrz, jak już zastygają.
No, bo bardzo szybko, bo mi było mało wosku. Patrz, jesteśmy, jesteśmy ten.
Ja nie mogę tak. O, paski.
<laughs> Paski obie.
Czekaj, muszę wynieść.
Moi drodzy, przedstawiam wam moją cudowną teściową, którą chyba już znacie, bo robiłyśmy, robiłyśmy eventy, więc byłaś na filmikach na YouTubie i na Instagramie zapewne też.
Tak. Hello, witam Was.
No i właśnie zrobiła pierwsze dwie świece, bo będzie się zajmować oficjalnie produkcją kolimową. Powiedz, jak wrażenia.
Super. Ale słuchajcie, jakie mam dłonie.
<laughs> No, wosk sojowy.
<laughs> Zaimpregnuję sobie skórę.
O tak, zdecydowanie. Wosk jest super.
Super.
No i fajną masz pracownię. Była to kiedyś kuchnia.
Mm, no to jest dalej stara kuchnia, <laughs> która została przeze mnie posprzątana.
Znaczy jest dalej.
Tak mocno, mocno. Gdzieś tam woda kapie i pewne rzeczy są oczywiście do wymiany, ale to już jest w ogóle nieistotne. To są szczegóły.
Nie ma to znaczenia. Ważne, żeby były świeczki.
To jest piwnica, to jest kuchnia w piwnicy, stara, więc jakby nie, nie wykorzystujemy tej kuchni do celów e, konsumpcyjnych, wykorzystujemy ją do celów świeczkowych.
Hmm. Ewidentnie świeczkowych. <laughs> Świeczkowych, no.
Stało po prostu pomieszczenie, więc dlaczego mamy go nie wykorzystać, nie?
No i dzięki temu właśnie jest super pracownia. Jest trzy razy większa od naszej dotychczasowej i nie jest przede wszystkim w domu, w sensie w, w mieszkaniu.
A to prawda.
Nie jest tam, gdzie się żyje.
Tak, jest w osobnym pomieszczeniu, jest w piwnicy, jest zamykana, Więc to jest bardzo duży...
Luks. Luks. I tutaj będziesz działać. Będzie to twoje królestwo świeczkowe.
Tak, tu sobie będę i zapraszam Was, od razu mówię, również na swoje konto TikTokowe, ponieważ ja będę...
Tak, tutaj gdzieś podlinkuję, pokażę Wam.
Tak, bo będziemy, Wercia będzie ze mną, to będzie puszczała ze swojej strony, ja będę miała, mam swoje konto, więc zapraszam Was do siebie.
Zachęcam, bardzo ciekawe, bardzo dużo obserwatorów.
Kontrowersyjne.
<laughs> Kontrowersyjne, no.
<laughs> Teraz dojdą do tego świece, ale na pewno sobie będziemy siedziały, siedzieli na live'ach i, i myślę, że słuchajcie, te zapachy
No pewnie. <laughs> Akurat robiliśmy e, świeże pranie, ulubiony zapach teściowej, a teraz będziemy działać na event, który będzie dwudziestego stycznia.
uwielbiam. Tak.
Dobrze mówię? dwudziestego?
Tak, w Owczarach.
Tak, w Owczarach, czyli pod Krakowem.
Folwark Kultura, ulica Długa siedemdziesiąt dwa, więc jak macie tylko ochotę, to wbijajcie do nas.
Mhm. Bo będzie Colima. Jeszcze stara, przed rebrandingiem, przed nowymi e, produktami.
Częściowo stara, częściowo nowa.
No, no tak, no bo już z nową <laughs> osobą na pokładzie, więc nowa.
Tak.
Tak, już świeczki będą robione mm, prawie że w stu procentach przez Ciebie. Także no można powiedzieć, że w jakimś stopniu nowa. <laughs> A co na tym evencie będzie, może powiedz?
E, na evencie będzie, słuchajcie, event jest e, z firmą Lipari, to jest polska marka odzieżowa. E, w stu procentach można powiedzieć polska, bo ciuchy są szyte w Polsce z materiałów polskich, ale też częściowo sprowadzonych z Włoch, ponieważ Włosi mają bardzo dobre gatunkowe z Hiszpanii, tak, coś, coś tak, ale szyte w Polsce przez Polki, przez dziewczyny, które są zatrudniane.
Z Hiszpanii też było coś? Z Hiszpanii.
Jola Lewicka jest twarzą tej firmy i to jest kobieta, która przez całe lata zajmowała się doborem, brafittingiem, tak, czyli doborem biustonoszy i w ogóle bielizny do potrzeb kobiet. I powiem Wam, że to jest bardzo fajna rzecz, ponieważ Jola jest taką osobą, która myślę, że w swoim życiu naprawdę bardzo rzeczy, bardzo wiele rzeczy widziała, zwłaszcza w przymierzalniach. Widziała, z jakimi problemami kobiety się mierzą i nie chodzi tutaj tylko i wyłącznie o ciało, ale głównie o to, co my mamy w głowach, tak?
Mhm.
Jakie my mamy spostrzeżenia na swój temat. I myślę, że to jest też fajne, żeby nawet przyjść, zobaczyć, poczuć pewne rzeczy, bo wszystko, słuchajcie, od nas zależy. Ta energia, którą my mamy, zależy tylko i wyłącznie od nas. I teraz to, co my myślimy na swój temat, również zależy od nas.
W stu procentach powiedziałabym wręcz.
Dlatego, że my się bardzo często poddajemy temu, co mówią o nas inni ludzie. Więc jakby nie będę rozwijać wątku, bo długo bym mogła mówić, ale taka jest prawda.
Na TikToku i na live'ach możecie zobaczyć więcej i usłyszeć więcej.
Tak, tak.
<laughs> No, także zapraszamy na event, jeżeli ktoś tylko ma ochotę przyjść. Jeżeli Was nie będzie, to oczywiście będzie transmisja, nie wiem czy na żywo, ale na pewno będzie tutaj na YouTubie jakiś filmik, tak jak z każdego eventu.
Może i na żywo zrobimy, zobaczymy. Tak, nie no, coś trzeba zrobić, jakże to?
Może, no. No to hello, wiadomo.
Tak, coś będzie.
<laughs> No, także my teraz już się zabieramy za kolejne zapachy, no bo już wiesz, czym to się je, to teraz możemy działać.
Tak.
Na pełnej, pełnej, na pełnej, na, na pełnej co?
No mamy tutaj troszkę. Mhm. Na pełnej petardzie.
Na pełnej petardzie. <laughs> Dobra.
Tak.
Czekaj.
Nie, bo szyby żebyś...
Dlaczego nie?
Ja tak wyszłam raz z pokoju przez drugą stronę.
Ale nie martw się, synu, mamy okna.
Ale czemu tak się stało?
<laughs>
Może tata nas zamknął?
Nie, tu nie ma zamykania.
No to ten, to porobimy świecę dzisiaj.
A jak wraca? A jak ksiądz przyjdzie, to...
Czyli do końca życia już będziesz robiła świeczki Colimy.
Patrz, jeszcze mamy dodatkowe cztery ręce do roboty. <laughs>
No to...
Czekaj, dawaj, ja tu tylko...
<laughs> Nie, Majka, no nic, co to nic nie ma.
Jakby ktoś pytał, co robię,
A ty co robisz?
Nie, Jędrek, ale to ja widzę.
to co robię, jak się to nazywa?
Co, nie widzimy?
Impregnujesz knoty.
No tak.
Impregnuję knoty. Tak.
Pięknie.
Impregnuję sobie knoty.
Pięknie.
Przygotowuję sobie pracę.
Im, im głębiej, inaczej, im bliżej blaszki dasz wosk, tym sztywniejszy będzie knot i będzie ci łatwiej go montować.
O, widzisz, to tutaj nie wszystkie mam do...
No, dlatego mówię.
Bo nie, nie...
Jędrek, wyjdź oknem. Cześć, księżniczko moja piękna!
No, jaka profesjonalna pracownia.
Dzień dobry!
Kto to jest?
Hello!
Cześć!
Wow, jaka przystojniacha!
Co my robimy?
Cześć, Marusia.
Moje
Czekaj, bo co ty robisz?
Co robimy?
Żabo!
No knoty.
Jesteś u Aty w pracowni profesjonalnej.
Colima soy candle. A co? A co?
No ale co ty... Aha.
No knoty! No co, no trzeba zrobić, tak? To nie myślisz, że coś sama przyjemność robienie świeczek. Trzeba pierwsze zrobić czarną robotę.
Co ty robisz?
<laughs>
What?
A!
In. Je.
Ale pionowo czy poziomo?
Poziomo, poziomo.
Dobra.
Pozio poziomo to jest na
Yy, gdzie są takie jeszcze?
To jest tak jak robisz,
płasko.
Masz jeszcze takie kartki, czy już nie masz?
tak.
Mam. Robimy. Nie będziemy rozkładały tego, tylko weźmiemy taśmę, sobie przykleimy.
Co? Do kamery.
Ja pierdolę, jakim jesteśmy.
Jak uważasz? Czy to sobie dasz tu?
No. Tak.
O, nie no, perfekto.
Znaczy to jest w ogóle lampa Majki, więc ja jej muszę ją oddać. Ale dobra. Berciu, jak masz te kartki, to mi daj, proszę.
Ale tu jest czegoś za dużo.
Sumuj to sobie teraz, te małe świece i duże świece.
Czekaj, tylko żebym wiedziała.
I osobno wosk, osobno olejek.
Yy, tylko tak, czyli dwieście dziewięćdziesiąt cztery plus tysiąc dwieście osiemnaście.
Tak. Już ci liczę.
Dzięki.
<laughs>
Dziecko też może pomagać.
Wow.
Dobra, czyli tak, czyli olejek ten.
Wow.
Dasz dziubaczka? Mua, śliczna!
O.
Akurat dzisiaj mi nie wyszło.
Ta na pewno.
O kurwa, jak tobie nie wyszło, to ja ci nie wierzę.
Nie, naprawdę dzisiaj mi nie wyszło.
Makaron jakiś jest inny.
Słuchajcie, jest już dziewiętnasta, my mamy pewną część produkcji za sobą. Teściowa chyba zadowolona, bo miło jej się robi świeczuszki. Tutaj pokażę Wam od razu, jeden zapach czeka na zmieszanie i tutaj obok czeka drugi, a tutaj świeczuszki czekają na zalanie. Także będziemy przygotowane na event. Cudownie. Wiecie, jakie to jest wspaniałe uczucie móc do tego wrócić? O Boże, w ogóle tak mnie wysypało dzisiaj. Och, no ale cóż, ciąża. Takie uroki.
Pachnie tak, jakbyśmy... O, wlewasz.
No już było poniżej pięćdziesięciu siedmiu.
Jakbyśmy, wiesz co?
No.
Yy, czekaj, ale to też damy do tego, bo tu się lepiej tym najwyżej to umyjemy, nie?
Dobrze.
Alkoholem, jakbyśmy alkohol robiły.
Co ty mówisz? Ale co takim właśnie, jakimś właśnie takim alkoholowym?
Mhm. Taki zapach jest. Tak, taki <laughs> dziwnie alkoholowy.
Co? Ale śmiesznie. Puściłam filmik i wiem, że jak będzie trzy minuty, to <laughs> już nie muszę mieszać. To przyjemne, nie? Całkiem miłe to jest.
To jest dla mnie fajne, że nie robię tego w domu, tylko ja jestem tu, w pracowni, ja to robię i pracuję, jestem w pracy. I to mogę robić.
Jest to pewne oddzielenie, no.
Tak samo powinna mieć, jak robię szkolenia, cokolwiek, nawet jak piszę szkolenia, to to jest też praca. I powinnam siedzieć i to robić.
Proszę bardzo.
No i idealnie. Zobacz, będzie tu i ten i skończymy na dzisiaj.
No. Jeszcze, jeszcze.
Wiem, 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 tylko to sobie, wiesz, mniej ze względu na...
A, powoli.
Tak, raz, że chcę wolniej, a dwa, że mogę sobie, wiesz, do, dolać jakby, tak?
Mhm.
Tutaj widzę, bo się od razu robi takie pyk.
No właśnie, o, to jest wygodne w tych dużych słoikach. dziewięć dwadzieścia, czyli jedenaście dwadzieścia. Uważaj, bo lejesz sobie.
Właśnie widzę, widzę, widzę. No tośmy dzisiaj ze mną popracowały.
Fajnie.
Jak ci ze mną pracowało?
Cudownie.
Tylko mnie nie owijaj w bawełnę, od razu mów.
Ja bym ci powiedziała.
Matka, weź normalnie w mnie, tak?
Powiedziała, ale nie ma czym. Twój zapał mnie zachwyca.
Nie no, jak nie wiem.
Naprawdę.
<laughs> Ale nie, Wera, ja to jestem taka.
Poważnie. Że ty jesteś taka, że chcesz...
Ja jak mam coś zrobić, to ja to zrobię. Jakby nie... Robota ma być zrobiona. A potem sobie mogę iść na górę wypić drinka.
O to chodzi.
Rozumiesz, o czym ja mówię?
No pewnie. O to właśnie chodzi. Bo najważniejsze, żeby ci się to podobało, żebyś nie miała tak, że wstajesz i o Jezu, muszę zrobić.
No nie, właśnie to jest przyjemne. Ale powiem ci, dlaczego to jest przyjemne.
To jest tak relaksujące, uwielbiamy to.
Dla, ale tu jest dużo rzeczy innych. Bo jest tak, tu musisz knoty zrobić, o, słoiki wy, yy, wiesz, przygotować.
A to jest dopiero produkcja, jeszcze masz i ozdabianie, i pakowanie.
Nie jest cały czas... No. Nie jest cały czas to samo, tak?
Teraz biała czekoladka wjeżdża na salony.
Nasz ulubiony, mój ulubiony zapach.
Mój nie.
<laughs> Produkcja na dziś skończona, jak się podobało?
Bardzo.
Fajnie.
Fryzury nie mam, patrz.
Eee, jesteś pod światłem.
Ale życzę Wam miłego wąchania.
A no, będzie ładnie, będzie ładnie.
<laughs> Tak.
Pokażemy, co zrobiłyśmy. Zrobiłyśmy
Tak, wydaje się, że niewiele.
malinkę, zrobiliśmy białą czekoladę i um, drzewo sandałowe z wanilią. Oprócz tego pierwsze świeczuszki mojej teściowej, czyli świeże pranie.
Dla mnie.
Tak, dla ciebie. A ja jeszcze zrobiłam dwie świeczki dla mnie i dla mojego szwagra?
Tak.
Szwagra. Yy, waniliowe.
Szwagra.
Także wydaje się, że niewiele, ale jesteśmy tutaj od trzynastej. Jest która? dziewiętnasta?
dziewiętnasta siedemnaście.
dziewiętnasta siedemnaście, więc chwilę nam to zajęło, plus, no wiadomo, cały proces szkoleniowy, prawda? Więc normalna sprawa.
Tak. Który uważam nie poszedł tak źle.
Nie poszedł w ogóle źle, poszedł wspaniale. Dziękuję, że z nami byliście. Cieszę się, że poznaliście moją wspaniałą teściową i na pewno do zobaczenia.
Buziaki.
Pa, pa!
A teraz ładnie to przykryję.